Przez dziesięciolecia poszukiwania życia pozaziemskiego sprowadzały się do skanowania nieba w poszukiwaniu słabych sygnałów radiowych, aż pojawił się obiekt o nazwie 3I Atlas, który zwolnił w czasie, gdy pędził w stronę Układu Słonecznego. Oficjalne dokumenty twierdzą, że jego rozbłysk to prosta fizyka. Jednak w ciągu zaledwie 4 tygodni jego jasność wzrosła pięciokrotnie ponad oczekiwania. Tymczasem spektrografy wykazują ślady metali, które zazwyczaj powstają w procesach wytwarzania, a nie występują naturalnie. I wbrew wszelkim znanym zachowaniom komet, ten twór ledwo zbacza z trajektorii, mimo widocznego strumienia gazu. Jeśli 3I Atlas jest naturalny, nie potrafimy wyjaśnić żadnego z tych zjawisk. Jeśli nie jest, być może właśnie zaobserwowaliśmy pierwszego międzygwiezdnego gościa sterowanego przez inteligentną istotę. Co więc kryje się za tymi niewytłumaczalnymi symptomami? Radioteleskopy przez pokolenia przeszukiwały niebo w nadziei na pojedynczy sztuczny impuls. Sygnał, szept, zakodowane wezwanie z obcego świata. Ale w ciszy otworzył się inny kanał. Co jakiś czas solidny obiekt pokonuje przepaść między gwiazdami i wkracza do naszego Układu Słonecznego. Makroskopowy ślad technologiczny, jeśli taki istnieje, wyglądałby właśnie tak. Nie jako sygnał, lecz jako materialny byt. Od narodzin współczesnej astronomii potwierdzono tylko 3 takie wizyty spoza naszego układu. Szanse są oszałamiające. Na każde 100 miliardów komet krążących wokół Słońca tylko jedna lub dwie pochodzą z innej gwiazdy. Każde takie nadejście to kosmiczna loteria, okazja do uchwycenia czegoś skonstruowanego, a nie powstałego naturalnie. Tradycyjne podejście SETI, skupione na falach radiowych i laserowych, zakłada, że cywilizacje nadają. Ale co, jeśli najmocniejszy dowód jest fizyczny, milczący, bezwładny i dryfujący w przestrzeni? Takie obiekty mogą przechowywać informacje, technologie, nawet intencje dawno po zniknięciu swoich twórców. W przeciwieństwie do ulotnej transmisji, artefakt makroskopowy przetrwa. Można go badać, mierzyć, a jeśli fortuna dopisze, przechwycić. Rzadkość tych międzygwiezdnych przybyszy czyni każde ich odkrycie wydarzeniem o znaczeniu światowym. Oumuamua w 2017 roku, Borysow w 2019 roku, a teraz 3I Atlas. Każde z nich to unikalna szansa, sonda z epoki i miejsca, którego możemy nigdy nie poznać. Ich wyjątkowość oznacza, że nawet jedna anomalia ma ogromną wagę. Wszechświat rzadko daje drugą szansę. Oryginalna wizja SETI ukształtowana została przez narzędzia epoki. Paraboliczne anteny, przetwarzanie sygnałów, łapanie wzorców w szumie. Ale znalezisko Oumuamua zmieniło reguły gry.
Nagle poszukiwanie śladów technologicznych objęło nie tylko to, co słyszymy, ale i to, co przemyka obok. 3I Atlas to niezwykła kometa. To dowód w ruchu, posłaniec z obcego układu, a może jeśli zechcemy przyjrzeć się uważnie znak, że nie jesteśmy sami. 7 maja 2025 roku satelita TESS do badań tranzytujących egzoplanet zarejestrował słaby, szybko poruszający się obiekt na tle gęstych pól gwiazd w pobliżu centrum galaktyki. W tamtym czasie nie wzbudził alarmu. Sygnał utonął w cyfrowym morzu gwiezdnego bałaganu, jego ruch był zbyt subtelny dla automatycznych detektorów, a blask zagubiony wśród tysięcy tła gwiazd. Przez prawie miesiąc obiekt sunął dalej, uwieczniony noc po nocy w pełnoklatkowych ekspozycjach testowych. Każde ujęcie dodawało kolejny słaby ślad do archiwalnych dysków twardych. Dopiero 1 lipca sonda Atlas, operująca z chilijskiej stacji w Rio Hurtado, wychwyciła anomalię. Obiekt gwałtownie rozjaśnił się, pięciokrotnie od czasu pierwszego kontaktu z TESS. Mimo to jego pozycja wciąż wiła się w zatłoczonym wybrzuszeniu Drogi Mlecznej, obszarze słynącym z maskowania efemerydów na widoku. Centrum Małych Planet odnotowało ostrzeżenie, a w ciągu 24 godzin obserwatoria na całym świecie skierowały się na śledzenie. W kolejnych dniach zespoły przeszukiwały stare dane. Zwicky Transient Facility i Pan-STARRS dostarczyły przedodkryciowe zdjęcia z końca czerwca. Ich archiwa pokazywały ścieżkę obiektu, gdy nieustannie przemierzał niebo. Amatorzy włączyli się do poszukiwań, grzebiąc w publicznych zbiorach, wypełniając luki od 14 czerwca po koniec miesiąca. Każdy nowy punkt na osi czasu wzbogacał krzywą jasności, ukazując skok, który przewyższał wszelkie proste wytłumaczenia geometryczne. Winowajcą było samo niebo. Podejście obiektu z kierunku Strzelca sprawiło, że nawet najczulsze przeglądy miały problem z oddzieleniem jego emisji od tła. Dopiero po lipcowym komunikacie pełny obraz wczesnej aktywności wyłonił się dzięki szczegółowej analizie terabajtów archiwalnych plików. Dla ekip TESS i Atlas odkrycie było bardziej powolnym rozgorzeniem niż błyskiem, zapłonęło tygodnie wcześniej, zanim ktokolwiek zdał sobie sprawę z przybycia międzygwiezdnego gościa. Między 7 maja a 3 czerwca 3I Atlas rozjaśnił się pięciokrotnie, co łamie standardowe reguły dla odległych komet. Zwykła geometria przewiduje tylko skromny wzrost, może 1,5 raza jaśniejszy, gdy obiekt przesuwa się z 6,36 do 5,46 jednostki astronomicznej od Słońca. Zamiast tego pomiary fotometryczne z TESS, ZTF i Atlas wskazują na pięciokrotny skok, równomierny i trwały na dystansie prawie 0,9 jednostki astronomicznej. Dane z każdej z tych obserwacji zgadzają się po weryfikacji z gwiazdami pola i sztucznymi analogami słonecznymi. Zmiany w jasności są precyzyjne, z systematycznymi odchyleniami poniżej dziesiątej magnitudo. To nie chwilowy wybuch ani błąd pomiarowy.
Krzywa jasności odbudowana z nocnych stosów i przesuniętych ekspozycji śledzących rysuje wyraźny łuk, wznoszący się płynnie, mimo że obiekt przeciska się przez zatłoczony obszar galaktycznego wybrzuszenia. W odległości 6,36 jednostki astronomicznej nie spodziewano się aktywności. Lód wodny pozostaje zamrożony. Ciepło Słońca to odległe wspomnienie. A jednak komy już widać, a pomiary przekroju pyłowego skaczą z około 300 km w maju do ponad 1700 w lipcu. Liczby wytrzymują wnikliwą analizę, z marginesami błędu na tyle wąskimi, że wykluczają losowe rozproszenie czy pomyłkę w tle. Sumując strumień, szanse przechylają się zdecydowanie od samej geometrii. Nadmiar światła wymaga wyjaśnienia, które pasuje zarówno do czasu, jak i skali. Żadne pojedyncze badanie, choćby najgłębsze, nie wyjaśnia skali tej zmiany. Dane na stole nie zostawiają miejsca na niejasności. 3I/ATLAS był już aktywny i wyróżniał się, zanim trafił do oficjalnych rejestrów. Poszukiwanie odpowiedzi zaczyna się od cyfr. Pięciokrotny skok jasności, przewyższający wszelkie przewidywania geometryczne, zasługuje na więcej niż pobieżny rzut oka na dane. Astronauci przechodzą przez standardowe podejrzenia, błąd instrumentalny, zamieszanie w tle, szczęśliwy widok przez galaktyczne wybrzuszenie. Każde jest sprawdzane, weryfikowane i ostatecznie uznane za niewystarczające. Krzywa jasności utrzymuje się stabilnie na różnych teleskopach i kontynentach, jej łuk zbyt gładki na przypadek i zbyt wczesny na klasyczną aktywność kometarną. Niektórzy sugerują, że rzeczywista prędkość zbliżania obiektu mogła być zaniżona, ukryta w gęstych gwiazdowych polach Strzelca. Ale nawet po korekcie na zatłoczenie i ponownej kalibracji fotometrii, nadmiar strumienia persists. Liczby po prostu nie układają się w naturalny, powolny rozbłysk. To otwiera drzwi dla śmielszych koncepcji. Czy 3I/ATLAS wystrzelił silniki? Inżynierski manewr hamowania, by dopasować prędkości do Układu Słonecznego? To hipoteza na marginesie, ale timing pasuje do obserwacji. Kontrolowane spowolnienie daleko od Słońca wyjaśniłoby wczesne trwałe rozjaśnienie bez odwoływania się do wody, lodu czy znanych lotnych substancji. Jeśli tak, aktywność obiektu byłaby znakiem celowości, nie przypadku. Jednak na każdy spekulacyjny skok przypada przeciwwaga ostrożności. Niebo słynie z oszukiwania nawet najdokładniejszych obserwatorów, a ciężar dowodu jest ogromny. Gdy dyskusja się obraca, uwaga przenosi się na chemię komy, gdzie następna wskazówka może kryć się w oczach. Spektrografy VLT, dostrojone do najsłabszych szeptów światła atomowego, wychwyciły zagadkę w komie 3I/ATLAS. Linie niklu, czyste i dobrze rozdzielone, wyłoniły się ponad tło. Natomiast żelazo, które powinno iść w parze, nigdzie nie było.
Zespół w Paranal spędził noce na podwójnym sprawdzaniu kalibracji, ponownym uruchamianiu poprawek Turik i krzyżowym odwoływaniu się do laboratoryjnych długości fal. Wynik się utrzymał, nikiel obecny, żelazo nie. Żaden komet w Układzie Słonecznym nigdy nie pokazał takiego stosunku. W większości żelazo i nikiel podróżują razem, złączone partnerskim więzią powstałą w supernowych i rdzeniach planetozymali. Fotosfera Słońca zawiera około 18 atomów żelaza na każdy atom niklu. Nawet wśród najbardziej zapylonych, bogatych w metale komet, nikiel rzadko przewyższa żelazo więcej niż dwukrotnie. Tu stosunek przekracza 15, być może 50, z liniami żelaza ukrytymi poniżej progu detekcji. Grupa VLT pod kierownictwem dr Sofii Cardenas zmapowała przejścia Ni w pomiarach umiarkowanej i wysokiej rozdzielczości. Tempo produkcji oscylowało wokół 4,6 g niklu na sekundę przy 2,85 jednostki astronomicznej, z solidnymi górnymi limitami na żelazo, które wysyciły stosunek Ni, Fe poza skalę. Każda próba wyodrębnienia ukrytego sygnału Fe, poprzez stosowanie ekspozycji czy sondowanie słabych nakładek, kończyła się pustką. Naturalne mechanizmy mają trudności z wyjaśnieniem. Termiczna dekompozycja węglanu niklu, kruchej cząsteczki parującej w niskich temperaturach, mogłaby zwiększyć uwolnienie niklu, ale węglan żelaza jest mniej prawdopodobny do powstania czy przetrwania. Niektórzy teoretycy wskazują na selektywne wytryskiwanie lub egzotyczną frakcjonację podczas narodzin planetozymała. Inni śmielej podnoszą kwestię inżynieryjnych pozostałości, bogatych w nikiel superstopów erodowanych przez dawne silniki, zostawiających ślad w komie. Jak dotąd widmo nie pokazuje linii napędu, oczywistego znaku paliwa czy stopu, tylko nikiel stoi samotnie, a cisza żelaza. Bilans pierwiastków jest niezrównoważony, a poszukiwania naturalnego wytłumaczenia trwają. Mierząc przez jakiekolwiek standardy, trajektoria 3I Atlas to paradoks. Astrometryczne dopasowania z lipca do sierpnia wskazują dryf zaledwie 1 do 1,5 km na dzień, ledwie pchnięcie, mimo że komy i warkocz rozciągają się na setki tysięcy kilometrów z tyłu. Dla komet w Układzie Słonecznym odgazowywanie działa jak rakieta. Strumienie pary odpychają jądro z kursu, tworząc mierzalną nieliniową akcelerację grawitacyjną. Ale tu liczby ledwie drgnęły. Ścieżka jest prawie czysto grawitacyjna. Tak jakby obiekt był nieruchomym kamieniem, a nie aktywną kometą wyrzucającą gaz i pył. Analizując zebrane dane, ten brak efektu rakietowego wyróżnia się szczególnie. Boris, ostatni międzygwiezdny gość z wyraźną komą, przemieszczał się z prędkością około 100 km na dobę, co jest prawie dwa rzędy wielkości wyższe. Nawet skromny warkocz powinien delikatnie odpychać jądro, ale 3 lut Atlas na to nie reaguje.
Antywarkocz, pył, widoczne strumienie, wszystko to widać na zdjęciach. A jednak orbita uparcie nie ulega zmianie. Symulacje uwzględniające obserwowaną utratę masy i powierzchnię przewidują znacznie większe odchylenie trajektorii. Liczby po prostu nie pasują. Gdyby obiekt był górą lodu i skał, jedynym sposobem na tak całkowite stłumienie tego zjawiska byłaby ogromna masa, coś tak gęstego i potężnego, że nawet najsilniejsze strumienie ledwie by je poruszyły. Ale pomiary fotometryczne i profile jasności powierzchniowej narzucają surowe ograniczenia co do rozmiaru jądra. Jest ono spore, ale nie absurdalnie. Zatem alternatywa to kontrola, aktywne stabilizowanie, ciągłe korekty albo powłoka pochłaniająca lub przekierowująca pęd. Żaden znany naturalny mechanizm nie wyjaśnia w pełni rozbieżności między tym, co obserwujemy, a tym, co mierzymy. Każda nowa aktualizacja astrometryczna zwęża margin błędu. Dryf pozostaje zablokowany tuż powyżej kilometra na dobę, daleko poniżej progu, gdzie fizyka komet wymagałaby zmian. Dane są jednoznaczne. 3. I Atlas porusza się przez Układ Słoneczny, jakby był odporny na własną aktywność. Sprzeczność ma charakter mechaniczny, nie tylko matematyczny. W świecie naturalnych ciał ruch podlega masie i sile. Tutaj reguły się uginają, a ścieżka ledwie drga. W skali międzygwiezdnych przybyszy Borysow stanowi wzorcowy przykład. Jego Koume i warkocz, bogate w cyjan i dwuatomowy węgiel, kreśliły klasyczny łuk przez wewnętrzną część Układu Słonecznego. Liczby zgadzały się z przewidywaniami. Niegrawitacyjna akceleracja wynosiła około 10 na minus 6 jednostek astronomicznych na dobę, co przekłada się na dryf blisko 100 km dziennie. Każdy strumień pary odpychał jądro. Każda erupcja odbijała się w orbicie. Borysow zachowywał się jak typowa kometa, podporządkowując się prawom utraty masy i ogrzewania słonecznego. W przeciwieństwie do niego Oumuamua nie przestrzegał znanych zasad. Brak widocznego wydzielania gazu, pyłu czy komy. Mimo to trajektoria gwałtownie skręciła blisko peryhelium z niegrawitacyjną akceleracją rzędu 2,5 na minus 4 jednostki astronomiczne na dobę. To odpowiada dryfowi 37 tysięcy kilometrów. Wszystko bez śladu strumienia czy warkocza. Jego rotacja, stabilne 3 obroty na dobę, tylko pogłębiła zagadkę. Modele nie działały. Za mała masa na Śnieżkę. Za duże odchylenie na skałę. Teraz 3 lut Atlas dołącza do rejestru, ale w odwrotnym kierunku. Koume jest niepodważalna. Warkocz rozciąga się na setki tysięcy kilometrów. A jednak zarejestrowany dryf ledwie daje się zauważyć, zaledwie 1 do 1,5 kilometra na dobę. To 100 razy mniej niż u Borisowa, ułamek procenta w porównaniu z Oumuamua. Efekt rakietowy znika tam, gdzie powinien dominować, i pojawia się, gdzie winien być niewidoczny.
Trzy obiekty, trzy wzorce, żaden nie pasuje do tego samego szablonu. Wszechświat, jak się wydaje, rozdaje swoje dzikie karty parami przeciwieństw. Obserwatorium Rubine czeka na Cerro Pachón. Jego zwierciadło o średnicy 8,4 metra jest gotowe skanować południowe niebo co kilka nocy. Dzięki Legacy Survey of Space and Time, LSST, Rubin inauguruje nową erę wczesnego ostrzegania. Jego rytm i czułość oznaczają, że następny międzygwiezdny przybysz, czy to kometa, czy coś dziwniejszego, nie przemknie niezauważony w gąszczu gwiazd. Alerty będą nadawane w czasie rzeczywistym, dając specjalistom i amatorom równe szanse na szybki start. Ale same teleskopy nie wychwycą każdego zakrętu. Ostatnie dwa obiekty międzygwiezdne pokazały to, gdy 3I Atlas rozjaśniło się pięciokrotnie na tle galaktycznego wybrzuszenia, to amatorzy przeszukali terabajty archiwalnych danych, składając pierwsze wyraźne krzywe blasku. Sieć obywatelskich naukowców z przydomowymi sprzętami i otwartym oprogramowaniem wypełniła luki między przejściami sond. Ich błyskawiczne raporty zamieniły rozproszone obrazy w chronologię, wychwytując aktywność, która inaczej utonęłaby w szumie. Teraz stawka jest wyższa. Gdy Atlas okrąża Słońce, każda noc ma znaczenie. Zorganizowane kampanie, nocne skany Rubine, Pan-STARRS na Hawajach, Atlas w Chile i stacje amatorskie od Pretorii po Perth tworzą globalną sieć. Każdy obserwator wnosi punkt danych, zmniejszając margin błędu i ostrząc modele. Następna erupcja, następna anomalia spektralna może nadejść o dowolnej porze. Wczesne ostrzeżenia rozchodzą się po serwerach Discord i grupach Telegram, uruchamiając spontaniczne obserwacje z teleskopów wielkich i małych. Wezwanie jest proste: wzrok na niebie, śledź krzywą blasku, poluj na spektrum, dziel się surowymi klatkami i skalibrowanymi stosami. W tym nowym układzie odkrycia nie są zarezerwowane dla profesjonalistów. Każdy alert, każdy obraz, każdy pomiar przybliża do uchwycenia nieprawdopodobnego. Wiadomość zapisana nie w falach radiowych, lecz w ruchu, chemii i świetle. Obserwacje spektroskopowe z bardzo dużego teleskopu ujawniają nikiel i w komie nie stwierdzono żelaza, co tworzy osobliwą sygnaturę spektralną, a analizy astrometryczne wskazują na minimalne przyspieszenie pozagrawitacyjne, mimo że da się zaobserwować wyraźne odparowywanie gazów. Z drugiej strony, dwa egzemplarze i Boris wykazywały klasyczny dryf kometarny, natomiast pojedynczy Oumuamua doświadczył istotnej modyfikacji orbity bez śladów jakiegokolwiek uwalniania materii. Te wzajemnie wykluczające się osobliwości wciąż nie znajdują wytłumaczenia w ramach współczesnych teorii. Żadne dane nie dowodzą ingerencji sztucznej, jednak mechaniczne nieścisłości w działaniu Atlasa podważają uznane paradygmaty. Najcenniejsze tropy mogą pojawić się nie pod postacią transmisji, lecz w formie ciał niebieskich, których trajektorie same w sobie burzą przewidywania.